Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w dzisiaj na pewno krótszym vlogu niż z reguły, dlatego że po pierwsze mamy krótko przed czwartą, ja muszę zaraz Milana nakarmić i chcę z nim wyjść. Po drugie, jest to vlog totalnie nieplanowany. Ja generalnie miałam w planach dzisiaj sprzątać i na pewno się jeszcze zabiorę po powrocie z Milanem. Natomiast słuchajcie, jestem sierota, jestem ofiara losu. Wiecie co? Siadłam dzisiaj, pomalowałam się, co widać na załączonym obrazku, ogarnęłam się i zabrałam się za nagrywanie filmików stacjonarnych. Nagrałam dwa filmiki i tak. Chciałam ten drugi wykasować, dlatego że no co się zabrałam za nagrywanie, to co chwilę mi telefon dzwonił, ktoś mi przeszkadzał i w ogóle. I powiem Wam szczerze, że nie chciałam, żeby filmik był taki jakiś tam, wiecie, mega pocięty i w ogóle. Więc stwierdziłam, dobra, wykasuję i nagram od nowa. I nie wiem jakim cudem, przez przypadek wykasowałam też ten drugi, ten filmik, który jako pierwszy nagrywałam, który był całkiem okej. Żyć, nie umierać. Więc spędziłam, nie wiem, z godzinę na nagrywaniu dwóch filmików, tylko po to, żeby wszystko znowu usunąć. Po prostu masakra. Jak się kapnęłam, mówię, kurde, wiecie, ja tego pliku już nie odzyskam. Ale a propos pliku, to słuchajcie, nagrywam dzisiaj, jak widać, znowu aparatem, całkiem normalnie. Udało się obrobić filmiki, które były na tamtej karcie. Karta została faktycznie sformatowana. Te filmiki, które nagrywałam, zniknęły. Więc tyle dobrego było, że słuchajcie, udało mi się je obrobić. I tak naprawdę mam do obrobienia tylko, będę miała dzisiejszego vloga, no i poprzedniego vloga, którego wy już na dzień dzisiejszy, kiedy oglądacie tego, widzieliście. Kurczę, jestem zła. Jestem sama zła o to na siebie. No ale nic nie zrobię. Za mną w ogóle na łóżku bajzel, bo tam leżą dokumenty, tam leży jeszcze naklejka na auto, na której napisane jest Baustellenfahrzeug, czyli no, naklejka magnetyczna na auto, które na budowę, tak? To też tam auto budowlane, tak? Żeby mogli chłopaki stawać przy budowie, dlatego że bez tych naklejek to jak przyjdzie Straż Miejska, to zaraz wlepią im mandaty. A no po co? To lepiej wydać, wiecie, takie 10 euro na taką naklejkę, zamówić i ja to zamawiałam na Amazonie, no to wczoraj zamówiłam, dzisiaj przyszło. Później przyjedzie Oskar, żeby to odebrać.
I no, i po prostu taniej to wyjdzie, aniżeli płacić mandat, bo teraz to chyba te mandaty, nie wiem, z 35 euro, 40 euro, coś koło tego, to jest jakaś masakra. Jak ja pomyślę, że ja kiedyś za nieprawidłowe parkowanie zapłaciłam 5 euro, a w międzyczasie już jest, nie wiem, no mówię, chyba z 30 czy 35 euro, czy coś koło tego, to to się po prostu w głowie nie mieści. Dzisiaj się ochłodziło i powiem Wam, że ja się cieszę z tego powodu niesamowicie, bo ja nie lubię upałów. Ja po prostu, mnie szlak jasny trafia, jak są upały, bo ja jestem astmatykiem, ja się duszę. Jasne, słońce bardzo dobrze wpływa na moją łuszczycę. Ja latem nigdy nie mam problemu z łuszczycą. No ale ja sama osobiście nie lubię, wiecie, ja już Wam mówiłam, ja nie lubię uczucia pocenia się, ja na samą myśl to mi się od razu, wiecie, jedzenie z zeszłego tygodnia podchodzi do góry. Także szlak mnie trafia. Pędzle muszę dzisiaj pomyć, bo popatrzcie, chociażby same pędzle do oczu, to mam ich aż tyle do pomycia. O, a gdzie jeszcze do twarzy. Także no, chcę się, ale to też później, jak wrócę ze spaceru z Milanem, zabrać za pomycie pędzli. No i wiadomo, chcę się za to zabrać, zanim łazienkę będę sprzątać. No dzisiaj prania żadnego robić nie będę, jeszcze zbieram póki co białe pranie, bo się wczoraj okazało, jak chciałam robić, że co? Że nie mam jeszcze wystarczająco, a dla kilku rzeczy nie opłaca mi się pralki wstawiać, bo to więcej ciągnie prądu i droższe jest, aniżeli opłacalne. Także tak, no nic. Filmik, który zresztą jeden z tych filmików, który właśnie skasowałam, który był ok, to byli ulubieńcy ostatnich tygodni, bo sprawdzałam i ostatni ulubieńcy byli ponad 2 miesiące temu, więc wyszłam z założenia, dobra, okej, jest kilka produktów, które faktycznie sobie ulubiłam, ale powiem Wam szczerze, że po pierwsze muszę zaraz podłączyć znowu aparat, żeby się naładował. Po drugie, no nie chce mi się już po prostu tego wszystkiego zbierać i jeszcze raz gadać, tym bardziej, że ja dzisiaj bardzo dużo przez telefon musiałam załatwiać rzeczy, dużo rozmawiać, dużo dzwonić. Do mnie dużo osób dzwoniło i powiem Wam szczerze, że już czuję, że mi gardło zaczyna siadać. Na całe szczęście gotować nie muszę, bo mam jeszcze mój ryż z warzywami i mięsem z kurczaka. Ja się w ogóle, wiecie co, wczoraj uśmiałam, bo Florentina do mnie mówi, co gotujesz? Znaczy napisała mi, co gotujesz i ja jej napisałam warzywa z kurczakiem i zamiast napisać z ryżem, to napisałam z warzywami i Florentina do mnie mówi, a jaka jest różnica między kurczakiem z warzywami a warzywami z kurczakiem? Mówię, o co jej chodzi? I napisałam, o co ci chodzi, a ona do mnie, no popatrz wyżej, co napisałaś. Ja mówię, Jezus Maria. Ja jestem po prostu Nie wiem, z myślami gdziekolwiek indziej, tylko nie tutaj na miejscu. No nic. Aha, co chciałam powiedzieć, słuchajcie, użyłam wczoraj wieczorem połowę tej ampułki, którą miałam w zamówieniu w gratisie. I to była, ją dostałam z Douglasa, tą ampułkę z Babora z Collagen Booster. I powiem Wam tak, zużyłam połowę wczoraj i drugą połowę dzisiaj rano, bo ona była na tyle duża, pomimo że tutaj było... Czy to jest podane, ile jej tutaj było pojemnościowo? Nie widzę. O, miała w sobie trójpeptydy, z tego co tutaj wyczytać mogę. Proteiny, enzymy, trójpeptydy. No, ale ile jej tutaj było, nie wiem. No, ale podejrzewam, że nie wiem, 2 ml czy coś takiego. W każdym bądź razie bardzo ładnie, wiecie co, tą skórę tak wygładziła i nie wiem, jak to słowo nazwać. No, wybusterowała rzeczywiście. Zresztą nie wiem, na ile kamera to odda, ale wydaje mi się, że moja cera dzisiaj właśnie tak promienieje, pomimo że nic się nie stało i w ogóle, ale wydaje mi się, że ładnie wygląda. Także bardzo, bardzo fajna ampułka. Ja mam jeszcze ampułkę, ja tą w ogóle taką ampułkę miałam już jakiś czas temu, zużyłam, bo je miałam bodajże w kalendarzu adwentowym. I mam jeszcze jedno opakowanie, ale tam są już inne ampułki. Na razie ich jeszcze nie używam, bo chcę pozużywać te sera, które mam w użytku. Co prawda dużo ich nie mam, bo mam zaledwie dwa. I w tym holu na bogato zapomniałam Wam pokazać jednego bardzo drogiego produktu, a mianowicie tego olejka od Augustinus Bader, który już raz zdenkowałam. Ja go miałam 2 lata temu, jak kupowałam ten box Sephory, w którym była miniaturka serum od Charlotte Tilbury. Właśnie był ten serum olejek z Augustinus Bader. Co Wam mówiłam, to 10 ml na wcześniej jeszcze przed inflacją kosztowało już wtedy 85 euro za 10 ml. No i właśnie kupiłam jeszcze raz ten olejek. Masakra. Ale po prostu on przepięknie na moją cerę wpływał i jak nakładałam wieczorem, to następnego dnia ta po prostu cera, ja byłam rozpromieniona. Zawsze, zawsze jak go wieczorem nakładałam i następnego dnia nagrywałam, zawsze pisałyście mi, że jestem jakaś taka rozpromieniona i w ogóle zawsze, zawsze. No. Dobra, słuchajcie, idę nakarmić tego Milana, albo najpierw z nim wylecę, bo kurczę, coś się chmura tutaj zawiesiła taka i obawiam się, żeby nie zaczęło padać. Więc ja lecę, wrócę do Was później.
No i słuchajcie, wróciłam właśnie z Milanem ze spaceru i na spacerze zadzwonił do mnie Bauleiter, żebym przyjechała i pokazała chłopakom to, tamto, siamto, słuchajcie, więc Jako że ja moim autem staram się nie jeździć przez to, że te opony są już, wiecie, pęknięte i się po prostu boję, no co tu dużo mówić, i czekam, aż w przyszłym tygodniu wymienimy moje opony na letnie, bo przyjdą te, które nowe kupiłam. No to przyjedzie po mnie zaraz Oskar i pojedziemy tam, więc moje sprzątanie znowu się przesunie, ale to nic, bo wiecie, ja jak wrócę, to i tak zawsze mogę ścierą przejechać, pościerać kurze, a na przykład właśnie odkurzyć i zmyć jutro, więc to żaden problem. Pomyślałam, że tak na szybkiego tylko Wam hopla, pokażę, co mam na sobie, no więc może zacznijmy od dołu. Moje cichobiegi od Adidasa, ja nie wiem, moje białe też są od Adidasa. Jakoś przyjemnie mi się te adidasowe nosi, no i wiecie, one nie są drogie, bo ja je wyrywam naprawdę na dobrych promocjach. Na nogach, tak, no na nogach. Mam spodnie, te leginsy, które mają szlufki z Takko, te moje ulubione. I wiem, że co po niektóre z Was też je kupiły i są zadowolone i chętnie noszą. Ja Wam powiem, że ja praktycznie tylko w nich śmigam i nie noszę tylko jednej pary, ja mam 3 pary, więc ja je zmieniam cały czas. I po prostu podwinęłam je. Opla, znowu coś tu nacisnęłam. Po prostu je podwinęłam, żeby było wygodniej. Bluzka też jest, słuchajcie, z Takko, ale ją kupowałam już chyba ze 3 lata temu, jak nie lepiej. Co na niej jest napisane? Dużo jest na niej <laughs> napisane, w każdym bądź razie ją mam w spodnie włożoną. No i ta kurtko bluza z Instincts Family, dlatego że no jest dzisiaj chłodno, wiecie, słońce świeci, ale mimo wszystko jest chłodno. No i do tego moja jedna z mniejszych tych torebeczek z Michaela Korsa. I zapach mam na sobie ten Boom do Brasil. Wiecie, ten odpowiednik z Sol de Janeiro, który został mi polecony. Wiecie, o którym mówię, bo wam pokazywałam to opakowanie. On, powiem wam, bardzo mocno tak kokosowo pachnie. Ten o. Także tak. No i co? I będę lecieć. Muszę pamiętać, żeby wziąć ze sobą właśnie tą, mówiłam, magnetyczną, powiedzmy naklejkę, tą o, żeby Oskar zaraz miał. Aparat zostawię w domu, aczkolwiek powiem wam, że jeżeli nie zapomnę i nie będzie ciemno, myślę, że nie. No mamy za 25, więc nie powinno być ciemno, jak będziemy wracać. Jak będziemy wracać i się uda i nie zapomnę, to nagram wam telefonem urywek, bo tym razem ja nie będę siedzieć za kierownicą, więc będę miała taką możliwość. Nagram wam urywek z okolicy, jak się wjeżdża do Dippoldiswalde, jest droga szybkiego ruchu i przepiękna panorama jest, także będę mogła wam pokazać. A póki co zbieram się, lecę, do później.
Słuchajcie, jestem w domu już nie wiem, z 40 minut powiedzmy. Przebrałam się, byłam z Milanem na zewnątrz. Ostatnią naszą taką rundę na spacerze, ale zanim wyszliśmy, <laughs> słuchajcie, musiałam spryskać sobie włosy perfumami, bo z powrotem do domu odwoził mnie Marian. To jeden z pracowników, Ukrainiec. Bardzo sympatyczny facet, wiecie. I Marian mnie odwoził, no i Marian palił w aucie papierosa. I tak, ja jestem byłym palaczem, ale przez to, że ja już papierosów od, no prawie roku, z papierosów, typowych papierosów, od prawie roku już nie palę. Słuchajcie, ja paliłam 24 lata, więc no. A od prawie roku prawdziwych papierosów nie palę, tylko tego e-papierosa. I no śmierdzą mi te <laughs> papierosy teraz, no nie ma co tu dużo mówić. No i przez to, wiecie, przesiągły mi i włosy, i moja ta kurtałka, bluzokurtałka i generalnie ja cała, więc żeby się choć na chwilę pozbyć tego nieprzyjemnego zapachu papierosów, no to się, wiecie, wypsikałam. A Florentina. No, odgrzałam sobie, wiecie co, ryż, a właściwie już ostatnią porcję ryżu. Zaraz jeszcze tam pomidorki leżą koktajlowe, które sobie wrzucę do tego ryżu, bo wtedy jakoś fajnie smakuje, tak lepiej. I co? No i mamy godzinę 19:22 i podejrzewam, że jednak dzisiaj już się po prostu nie wyrobię ze sprzątaniem, to znaczy nie wyrobię. Teoretycznie mogłabym jeszcze posprzątać bez problemu, ale już powiem wam szczerze, że trochę mi się już nie chce. To po pierwsze. Po drugie, w sumie to mogę się jutro za to zabrać. Co prawda nie rano, bo rano mam termin i musimy z szefem tam gdzieś skoczyć i coś załatwić, ale w sumie później popołudnie po prostu nie będę nakręcać nic, tylko zrobię to, co zrobić trzeba. I coś mi się przypomniało, ale to wiecie co, powiem wam dopiero jak wrócę, jak zjem, bo idę najpierw zabrać się za jedzenie, bo kiszki Marsza Wojennego grają. Wiecie co, mamy 20:40
A ja jestem <laughs> strana jak pięta araba. Jakiś dziwny dzisiaj ten dzień, bo chyba przez to, wiecie co, że po prostu no temperatura była o połowę mniejsza niż dzień wcześniej i zobaczcie. O Jezus. Kurczę, miałam pędzle pomyć. Teraz tak patrzę i więc zaraz się chyba jeszcze za to zabiorę, no bo to nie tak, że nie mam pędzli, ale im więcej pędzli mam w użyciu, tym więcej potem muszę myć. Także dobrze, że tu przyszłam, to i mi się to przypomniało. W każdym bądź razie, co Wam chciałam powiedzieć, to jeszcze mi się przypomniało odnośnie soboty, jak byłam u Florentiny, co zrobiłyśmy prawie 28 km na nogach. To było jakoś zanim ja pojechałam do domu, wiecie co, Milana ogarnąć. Byłyśmy głodne i kupiłyśmy sobie po dynerze. Ja oczywiście wzięłam taki dla dzieci, bo ja więcej dynera to ja nie wciągnę naraz. I tak, kurczę, słuchajcie, 7,5 euro. 7,5 euro to jest naprawdę drogo. Jak pomyślę, że wcześniej ja za dynera płaciłam, nie wiem, 3, 3,5 euro, to teraz za dziecięcego 7,5 euro. No a wiadomo, że dziecięce to jest tylko, wiecie, połowa jeszcze z normalnego, tak? Także to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. No ale już pomijając ten fakt, <laughs> wzięłyśmy sobie te dynery, poszłyśmy tam z powrotem no powiedzmy na blokowisko, tak, no bo tam gdzie mieszka Florentina, tam po prostu są bloki. I siadłyśmy sobie na placu na ławkę, no i zaczęłyśmy jeść i potem coś się tam zaczęłyśmy śmiać, że jeszcze brakuje tego i tego i tego i tamtego i siamtego, tak? Bo co chwilę kogoś znajomego widywałyśmy. No i mówi do mnie Florentina, że tam jeszcze właśnie takiego kolegi brakuje, żeby wyszedł właśnie z bloku. Słuchajcie, ona tylko to powiedziała, dosłownie 20 sekund później. Nagle on wychodzi z psem z bloku. No i my oczywiście parsknęłyśmy śmiechem, on przyszedł do nas się przywitać, nie? I no wiecie, ja byłam nachylona, bo jadłam, więc głowę miałam schyloną, jak gryzłam, tak? Czekajcie, wybaczcie, ale mnie te włosy drażnią. Miałam tego dynera, wiecie, w ręce, no i jak gryzłam, no to się nachylałam. I w którymś momencie on do mnie mówi, czekaj, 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 mówi, co to jest? Okazało się, Że moje te siwe włosy, które tu mi się zaczęły pojawiać, tak w słońcu świeciły, a jeszcze do tego gdzieś tam, bo Florentina się śmiała, że te właśnie siwe włoski mi stały, nie? I on do mnie mówi, co to jest? Mówi, ty, mówi, starzejesz się, mówi, bo łeb ci się robi srebrny. Się tak na niego popatrzyłam. Florentina na mnie się popatrzyła, słuchajcie, parsknęła śmiechem, ja mówię do niej, zamknij się. <laughs> Ja mówię, nawet się nie odzywaj, nie? Ja mówię do niego, ja mówię, takich rzeczy się nie mówi. On do mnie mówi, co? Mówi, boli cię? Mówi, że się starzejesz. Ja mówię, no, mówię, może nie tyle boli, co po prostu w dalszym ciągu nie mogę się do tej myśli jakoś tam, nie wiem, przyzwyczaić. No ten temat mieliśmy, ja już wam mówiłam, że inni to widzą po dzieciach, a ja przez to, że dzieci nie mam, to gdzieś dla mnie się ten czas zatrzymał i jakby w dalszym ciągu nie potrafię może nie tyle pogodzić się, co po prostu ogarnąć tego, że faktycznie no już w przyszłym roku stuknie mi 40, tak? Tym bardziej, że wiecie, ja się nie czuję na ten wiek. W Niemczech się mówi, że człowiek jest w tym wieku, w takim wieku, na jaki się czuje. No to ja jestem, nie wiem, 23 lata mam w takim <laughs> bądź razie. Zaraz muszę iść zrobić demakijaż i stwierdziłam, że dzisiaj użyję pierwszy raz tego kremu od Hildegard Braukmann, bo no to jest 30 ml, pokazywałam Wam, on jest w takiej tubce. Nie lubię kremów w takich tubkach, wiecie co, ale no trudno, już mam, kupiłam, więc będę chciała przetestować, żeby zobaczyć właśnie, czy on jest tak, jak mi się wydaje, że co? Powiedzcie mi, że to jest żel, to chyba w szał wpadnę. Bo tutaj jest napisane krem żel. Wiecie co, muszę przetestować tutaj. Nie no, wydaje się, znaczy krem jest kremowy i tak powiem Wam, w pierwszym momencie wydaje się dość gęsty. Oj tak, oj tak. Bezzapachowy totalnie, ale faktycznie, słuchajcie, jest aż taki tłustawy, więc na wieczór jak znalazł, słuchajcie. Na dzień, no chociaż w sumie jak się go wklepie, to może i też być. No ciekawa jestem, czy trzymałby się na nim korektor. Ale tak, dokładnie, ja takie właśnie kremy lubię. A się wystraszyłam, bo tutaj jest napisane krem żel pod oczy, tak? No. A tu jest napisane, żeby rano i wieczorem malutką ilość. No to powiem Wam, że takie 30 ml to ja to teraz będę zużywać faktycznie chyba przez te 9 <laughs> miesięcy.
No ale z drugiej strony, wiecie co, ja nie lubię, jak kosmetyki są aż tak wydajne, dlatego że ja lubię testować. A z drugiej strony, no on kosztował, nie wiem, ja go kupiłam jeszcze, ja miałam procenty, więc ja go kupiłam troszeczkę taniej. I ja zapłaciłam za niego 11 euro z hakiem, a normalnie nie wiem, no powiedzmy, że 12-13 euro, tak, kosztuje. I raz na 9 miesięcy to w ogóle nie są pieniądze, jak się policzy, tak? Także, bo to wtedy wyjdzie euro z hakiem na <laughs> miesiąc, tak? Zobaczymy. No, powiem Wam, że ładnie nawilża. <clears throat> Przynajmniej tutaj skóra, <clears throat> gdzie wmasowałam, jest ładnie nawilżona. No więc co? To ja idę teraz robić demakijaż. Najpierw idę umyć te pędzle, potem będę robić demakijaż. No i przyjdę się jeszcze z Wami pożegnać. Dzisiaj muszę iść troszeczkę szybciej do łóżka, dlatego, znaczy do łóżka, trochę szybciej muszę iść spać, dlatego że jutro rano muszę wstać, bo tak jak mówiłam, mamy jutro rano termin z szefem i no chciałabym wyglądać jak ludź, a nie, wiecie, jakbym dopiero z łóżka wstała, tak? Tym bardziej, że ja nienawidzę, wiecie co, z rana mieć stresu, w sensie w biegu wszystko robić i tak dalej. Ja jestem potem nieprzytomna i połowę rzeczy zapominam, więc no. Dobra, idę myć te pędzle. Dobra, słuchajcie, pędzle pomyte. Ja jak widać na załączonym obrazku jestem po demakijażu. Już mam nałożoną pielęgnację na twarzy. No i rzeczywiście użyłam tego kremu. I to, co Wam powiedzieć mogę już po pierwszym użyciu, że bardzo ciężko się go rozprowadza i musicie klepać, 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 nie naciągać tej skóry, bo on przez to, że jest właśnie taki gęsty, no to nie rozprowadza się tak delikatnie, tak wiecie, szybko. No ale zobaczymy. Ten krem ma w sobie pantenol, olejek z awokado, olejek z sezamu, ekstrakt z bławatka. Tak, z bławatka. Dokładnie. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie zostawię sobie to opakowanie w razie, gdybym potrzebowała. A czekajcie, a jaki jest skład? Gdzie jest skład? O, słuchajcie, skwalany są na drugim miejscu już. Jest woda i skwalan zaraz jest. Jest lanolina, wosk pszczeli. A co tu jeszcze jest? Olejek ze słodkich migdałów. Jak tylko wiecie, szybko patrzę.
No niby jest skład długi, ale żadnych pegów i tak dalej tutaj nie widzę. A wiecie, ja się na składach jakoś tam specjalnie mocno nie znam. Pachnie mi teraz cały czas tym Kerastase, tą wcierką, bo też dzisiaj użyłam, wczoraj użyłam, dzisiaj użyłam, wiecie, nie będę używać codziennie. Czasem używam tak powiedzmy 2 dni, 3 dni z rzędu, ale potem robię 1-2 dni przerwy i dopiero znowu używam. Ale zanim nałożyłam pielęgnację, to zrobiłam sobie tą maseczkę i powiem Wam tyle. Więcej Wam na pewno na jej temat powiem w denku. Natomiast tylko Wam zaspoileruję, że kupię sobie na bank kolejną, bo to jest limitowana edycja z Balei. Wow, po prostu wow. Także kupię sobie na pewno następną, jak mówię, pędzle są pomyte. Wyłożyłam tutaj, wiecie co, na grzejniku, pomimo <laughs> że grzejnik nie jest włączony, no bez przesady. Ja nawet nie wiem, ale chyba jeszcze grzejniki można włączyć, ale na pewno nie zamierzam, no bo jest ciepło, tak? Nie wiem, ile mam materiału, ale wiem, że mamy godzinę 21, co? 45. Ja dzisiaj zaledwie prawie 9 km zrobiłam na nogach, to jest nic, ale wiem, że w sobotę jak pojadę do Florentiny, to tak czy tak dużo będziemy chodzić, także no. Dobra, kochani. Tradycyjnie wiem, że coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, wiem co. Zaraz siądę, słuchajcie, i będę musiała zrobić zamówienie na e-Zebra, bo rzeczywiście muszę sobie zamówić kolejny krem, ten z Bielendy, z tej serii Hydro coś tam. Ten krem, który używałam na twarz, a używam teraz na moją łuszczycę, bo no, muszę już go rozciąć, tam są resztki. A ja ten krem, słuchajcie, potrzebuję. Po prostu czuję, że o, tutaj muszę sobie zaraz posmarować jeszcze na noc, żeby to było nawilżone. Także no, niestety, niestety będę musiała zrobić zamówienie. No a wiadomo, że jak zamówię ten krem, to zamówię przy okazji jeszcze kilka innych rzeczy, żeby opłacało mi się. Więc zobaczymy. Całkiem możliwe, że znowu będzie jakiś mały haul. No ale to czas pokaże. Dobra, dzisiaj to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Zapraszam na kolejne filmiki. Ja teraz idę wczorajszego vloga zrzucać na laptopa i obrabiać <clears throat> i będę szła do łóżka. Z Wami mam nadzieję, że widzę się niebawem w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.